Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus był już blisko Jerozolimy, na widok miasta zapłakał nad nim i rzekł: O gdybyś i ty poznało w ten dzień to, co służy pokojowi! Ale teraz zostało to zakryte przed twoimi oczami. Bo przyjdą na ciebie dni, gdy twoi nieprzyjaciele otoczą cię wałem, oblegną cię i ścisną zewsząd. Powalą na ziemię ciebie i twoje dzieci z tobą, a nie zostawią w tobie kamienia na kamieniu, za to, żeś nie rozpoznało czasu twojego nawiedzenia. Bracie, siostro, udaj się dziś z Jezusem do Jerozolimy. Zobacz razem z Nim miasto. Zapłacz razem z Nim na Jego widok. Nie bój się uronić łez. Nie bój się wraz z Nim powtórzyć: o gdybyś i ty poznało w ten dzień to, co służy pokojowi. Na pewno nieraz zatrzymałeś się przed kimś, zobaczyłeś go i płakałeś nad kimś, kto źle postępuje. Miałeś także odwagę upomnieć bliźniego, że źle robi. Pomyśl także, że dziś Jezus zatrzymał się przy tobie. Zobaczył cię i może zaczął płakać, bo nie rozpoznajesz czasu twojego nawiedzenia. Zastanów się. Może jest coś w twoim życiu takiego, co zakrywa ci oczy i nie jesteś w stanie kochać swego Stwórcy i Pana.